Dobra, a więc tutaj trzeba się będzie skoncentrować, bo będzie dużo nowych tokenów. Na początek tłumaczę, czym jest PENROSE. PENROSE jest agregatorem yieldu dla Dystopii, więc użytkownicy Dystopii mogą przenieść sobie swoje tokeny L P bezpośrednio na PENROSE po to, aby otrzymywać zmaksymalizowane nagrody za dostarczanie płynności. I zaraz pokażę, jak to się robi. Właściwie pokażę, jak się poruszać po PENROSE, bo płynność to już przeniosłem. A więc pierwsze, co robimy, to wchodzimy na stronę penrose kropka money. Klikamy Enter Up. Ja tutaj już przeniosłem płynność. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, bardzo proste. Jeżeli masz jakąś płynność na Dystopii, wyciągasz do swojego portfela swoje L P tokeny i tutaj możesz je umieścić. Teraz tak. Co to nam daje? W zamian za umieszczenie tutaj płynności otrzymujemy tokeny Dystopia, tokeny Dyst i tokeny PENROSE, tokeny PEN. Ja tutaj sobie zrobię claim profit od razu. Ok, teraz tak, mamy tutaj trzy główne zakładki. Pierwsza zakładka to Stake L P, czyli standardowo płynność, którą utworzyliśmy na Dystopii, możemy przenieść tutaj. Ja pokażę Wam. Moja pula z Dystopii została tu przeniesiona, gdzie jest to U S D plus. Ja, jeżeli oglądaliście i pamiętacie, to tutaj dostarczałem, na Dystopii dostarczałem płynność do pary U S D plus U S D C i teraz ta płynność jest przeniesiona tutaj, za co otrzymuję nagrody. Jest pięćset osiemdziesiąt jeden dolarów i mam zboostowane te nagrody, tak? A P R jest jedenaście procent, jeden kropka osiem dostaję tego boosta. Teraz tak, mogę tu zrobić konwersję, czyli zamienić tokeny D Y S T na tokeny PENDYST. I co to znowu? Co to mi daje? W zamian za dostarczanie płynności na Dystopii otrzymujemy tokeny D Y S T. Te z kolei tokeny możemy sprzedać, trzymać lub zamienić na głos w formie N F T K. Kiedy zamienimy swój głos na N F T K, nie możemy go sprzedać na le-, regularnym deksie. Takie N F T nazywa się tokenami V E D Y S T. Możemy przy pomocy głosu głosować na pary, które otrzymują większą emisję kolejnych tokenów D Y S T plus otrzymują procentowy udział w opłatach transakcyjnych, które generuje ta pula. I teraz, czym są tokeny PENDYST? PENDYST są tokenami D Y S T zamkniętymi na zawsze w maksymalnym vote locku. Kto wie, ten wie, że maksymalny vote lock na Dystopii to było cztery lata.
I tutaj te tokeny PENDYST są zmaksymalizowanym tym vote lockiem, czyli mają najwyższą moc akumulacji inflacji tokenów D Y S T i opłat transakcyjnych. Te nagrody są dystrybuowane dla tych, którzy stakują swoje tokeny PENDYST. Więc co ja tutaj robię? Biorę swoje tokeny D Y S T i robię ich konwersję, która jest tylko w jedną stronę. Można zamienić tokeny D Y S T na tokeny PENDYST, ale nie można zamienić tokenów PENDYST na D Y S T. Natomiast można je spróbować wymienić na Dystopii, tak jak na każdym regularnym deksie wymienić jedne tokeny na drugie. Można na przykład też dostarczyć płynność do puli płynności D Y S T PENDYST. Natomiast jest to konwersja tylko w jedną stronę. Możemy zamienić tokeny D Y S T na tokeny PENDYST, ale nie możemy PENDYST zamienić na D Y S T. I tutaj jest właśnie informacja, że zamienianie tokenów D Y S T na PENDYST jest jednostronna i nie może być odwrócona, natomiast mogą istnieć markety, gdzie można to zrobić. Ja zamieniam i od razu stakuję. Mam swoje tokeny D Y S T, zamieniam je na tokeny PENDYST i od razu stakuję. OK, saldo się zmieniło. Teraz mam osiemdziesiąt siedem, prawie osiemdziesiąt osiem tokenów i uwaga, mam tutaj trzydzieści sześć tokenów PENROSE. Teraz czym są tokeny P E N? Tokeny P E N zapewniają maksymalną moc głosowania, natomiast zamiast być zablokowane na cztery lata, są blokowane jedynie na szesnaście tygodni. Dodatkowo otrzymują pięć procent z opłat transakcyjnych generowanych wewnątrz protokołu P E N. Blokujemy max, klikamy zezwolenie na dostęp. Informacja wyskakuje tutaj wcześniej, że zablokowane tokeny P E N będą niedostępne przez szesnaście tygodni do wyjęcia. Ok, transakcja jest potwierdzona, moje tokeny są zablokowane. Teraz według wszelkich prawideł na niebie i ziemi powinienem być w stanie głosować na pary, które mnie interesują. Widzicie, mam tutaj teraz trzydzieści sześć głosów. Klikam zakładkę Vote i mam trzydzieści sześć głosów. Oczywiście co robię? Głosuję na swoją parę U S D plus U S D C. Tu jest moja para. Ile? trzydzieści sześć, sto sześć, sto siedemdziesiąt cztery. Czyli cała moc mojego głosu idzie na moją parę. Potwierdzam i w ten oto prosty sposób maksymalizuję moje zyski z dostarczania płynności na PENROSE, a tak właściwie to na Dystopii, bo z tego, co ja dobrze rozumiem, to ta płynność, która jest tutaj, jest dostępna na Dystopii, a jeżeli idzie o PENROSE, to on tylko agreguje nagrody za tę płynność. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dziękuję, żegnam, do zobaczenia, cześć. Jak masz jakieś pytania, zostawię w komentarzu, nie zapomnij zostawić suba i tak dalej, i tak dalej. Elo.